Siemanko, dzisiaj chciałbym Wam pokazać w końcu, jak jeżdżę na Zwifcie. Udało mi się wszystko ustawić, udało mi się nawet nagrać i udało mi się coś tam zmontować. Więc zapraszam Was na Road to Sky razem z ZTPLcc Polska. Będziemy się wspinać w kategorii C. Pierwszy raz w tym sezonie startuję w kategorii C. Tak to do tej pory jeździłem w kategorii D. Więc czas był na postawienie sobie wyzwania i spróbowanie czegoś nowego. No i zapraszam Was na tą relację. Przekonacie się, jak mi poszło. Jak to często bywa, starty w eventach na Zwifcie są dosyć chaotyczne. U mnie było dokładnie tak właśnie i dosłownie sekundę przed startem udało mi się dopiero wsiąść na trenażer i wystartować razem z grupą. Całe szczęście jest trochę kilometrów do przejechania przed samym podjazdem, więc noga zdążyła się delikatnie rozgrzać. Z racji tego, że startowałem w kategorii C, od samego startu na podjeździe było zalecone trzymać 3 waty na kilogram. Jest to sporo, muszę przyznać. Nie byłem chyba przygotowany na to, kiedy zapisywałem się do kategorii C, ze względu na to, że ostatnio w D czułem się bardzo dobrze, a nic nie wskazywało, żeby moja forma jakoś wybitnie spadła. Ogólnie wydawało mi się, że idzie mi bardzo dobrze, czułem się całkiem nieźle, aż do zakrętu, tudzież sekcji numer 15. Tam dogonił mnie lider, który musiał nas mocno gonić przez to, że spóźnił się na event. Związane było to z jakimiś problemami technicznymi. No i razem dojechaliśmy do sekcji numer 14 albo zakrętu numer 13, zależy jak to liczyć. No i stamtąd zaczęły się moje problemy. Noga już nie chciała podawać, nie miałem już siły, nie miałem oddechu, no i waty zaczęły kuleć. Zacząłem mocno, mocno wracać do jakichś 2 watów, skakać do 3 i znowu do 2 watów. No i już wiedziałem, że to jest początek końca. Za 13 zakrętem już wiedziałem, że jest źle. Odjechał lider, mi odjechał peron, nogi podawać nie chciały. Już wiedziałem, że nie dotrzymam tempa kategorii C. Przy zakręcie 9, do którego ledwie, ledwie się jakoś dokulałem, już wiedziałem, że będę potrzebować wsparcia. Musiałem użyć kawy na Zwifcie. Co to jest kawa na Zwifcie? To jest taka funkcja, która pozwala utrzymać się razem z grupą, ale tobie pozwala na przestanie pedałowania i na odpoczynek. Możesz wtedy zejść z trenażera, zrobić cokolwiek, zrobić co ci się podoba. Ja wykorzystałem całe 3 minuty na to, żeby odpocząć. Jak mogliście widzieć, zacząłem kwestionować wszystkie swoje życiowe wybory, które doprowadziły mnie do tego punktu w czasie i przestrzeni, a powrót do pedałowania był nieziemsko trudny.
Ostatnie zakręty aż do samego szczytu pokonywałem już w tempie, które nie nadwyrężało moich sił, które pozwalało mi na spokojne ukończenie całego eventu. Kiedy już przekroczyłem próg mety, nie miałem siły na nic. Aż musiałem się oprzeć o ścianę. Już nie chciało mi się dosłownie niczego. W tym momencie na pewno nie kochałem kolarstwa. Byłem wykończony i psychicznie, i fizycznie. Wynik jaki jest, każdy widzi. Teraz może parę słów na podsumowanie. Nie jestem zadowolony z mojej formy, nie jestem zadowolony z tego, jak przejechałem ten event. Nie wiem, co mnie pokusiło na to, żeby się zapisać do kategorii C. Myślę, że to jest coś, co zmotywuje mnie do tego, żeby zacząć więcej jeździć, żeby zwiększyć objętość, żeby wrócić do jeżdżenia w tlenie, żeby porzucić jakieś skomplikowane, turbokolorowe treningi i interwały, które do tej pory wykorzystałem, wrócić po prostu do tego, co się sprawdza. Jeżeli miałbym powiedzieć, z czego jestem zadowolony w tym evencie, to z tego, że się nie poddałem. Mimo tego, że skorzystałem z kawy, mimo tego, że było mi bardzo ciężko wrócić do jazdy po tej przerwie, bardzo trudno mi było ukończyć ten event. Dałem radę, ukończyłem go i to się dla mnie najbardziej z tego wszystkiego liczy. Dzięki za dziś, mam nadzieję, że się Wam podobało. W przyszłości będzie więcej Zwiftowego kontentu. Jak ja już się nauczyłem, jak to nagrywać i jak to montować, to myślę, że przez zimę pojawi się sporo filmów i sporo relacji z różnych eventów, być może też z moich treningów. Trzymajcie za mnie kciuki. No i co? Do zobaczenia wkrótce. Siema, nara.